No cześć kochani, witam Was serdecznie. Witam przede wszystkim bliźnięta zodiakalne na moim kanale i zapraszam Was, kochani, na czytanie z kart Tarota na miesiąc wrzesień, który mamy już za pasem. Czytanie będzie z dwóch talii. Główną kartą będzie karta z talii Druidcraft, a pozostałe będą z talii Silver Witchcraft. Tak jakoś mnie wzięło na nie. I teraz tak, kochani. Karty potasowane, ja jeszcze jak zawsze dotasuję. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. Nie ze wszystkimi ono będzie grało, nie do wszystkich będzie pasowało, nie do wszystkich będzie przemawiało. Więc ym, mogę Wam polecić też y, obejrzenie sobie filmików dla innych znaków zodiaku, w których macie na przykład ascendent albo jakieś ważne planety osobiste. No Marsa na przykład, albo Wenus, albo Księżyc, chociaż on nie jest planetą, bo w astrologii, w astrologii właściwie jest planetą, ale tak naprawdę nie jest planetą, prawda? Jest naszym satelitą, jest głównym władcą przypływów i odpływów. Kochani, no to teraz zajrzyjmy, jakie jest Wasze podejście, punkt widzenia, ogólnie Wy, wy w tym miesiącu. A Wy w tym miesiącu to As denarów. Bardzo ładnie. Podoba mi się. As denarów. As denarów może nam mówić o smykałce do interesów, o szansie, która przychodzi, którą możecie przeoczyć albo ją wykorzystać. Patrzcie, ten niedźwiedź tutaj wychodzi ze swojej y, jaskini. Właśnie po to, żeby stworzyć coś konkretnego. Żeby otworzyć się na coś, otworzyć się na realizację jakichś planów, jakichś zamierzeń swoich, żeby wreszcie coś ze sobą zrobić, żeby nie tkwić w, jakiejś, w jakimś marazmie, tak? No zobaczmy, jak to się ma y, ogólnie dalej do tego wszystkiego. Zobaczymy, będziemy wiedzieć bliżej. I tak, kochani, co odchodzi, co się kończy? Siedem denarów. Mhm. Od czego powinniście wiać po prostu, co, z czym powinniście skończyć, co powinniście y, odpuścić sobie. Sześć pucharów. Co się zaczyna? Sześć buław. No fajnie, ciekawie. Co jest na plus, co działa na korzyść? Cztery buławy. Też fajnie. Praca. Słońce. Uczucia. Cztery denary.
I rada albo ostrzeżenie, kochani. Siedem buław. Proszę bardzo. I tak. Właśnie, wychodzicie z tej jaskini, żeby otworzyć się na coś nowego. Stworzyć coś konkretnego w swoim codziennym życiu, w swoim życiu uczuciowym, w pracy, no we wszystkich dziedzinach życia, tak naprawdę można by powiedzieć. A co odchodzi? Odchodzi właśnie ta zastygła forma. Schowaliście się, tak jak ta dziewczyna tutaj, z jakimś drzewem, żeby nad czymś się zastanowić, przeczekać cierpliwie, żeby móc zebrać plony z czegoś. Tym plonem właśnie może być ten pomysł, tak? Ta y, możliwość, którą możecie wykorzystać. Pamiętajcie, że to jest szansa. Nie dajcie sobie y, jej zaprzepaścić w pewien sposób. Musicie ją wychwycić w swoim życiu. Musicie ją wychwycić w dobry moment na to, żeby wyjść z tej jaskini. Kończy się ta cierpliwość, ona odchodzi. Tutaj już jakby wychodzicie z tego drzewa, gdzieś zaczynacie powoli zbierać te plony, drobne, bo drobne, bo to dopiero są możliwości na zbieranie tych plonów i otwieracie się na to wszystko. Czego powinniście unikać? Powinniście unikać powrotu do przeszłości w jakiejkolwiek formie. Nie wracać do tego, co było, minęło, że kiedyś było lepiej, że, że, że teraz jest gorzej. Nie rozpatrywać swojej przeszłości, nie cofać się do tego, co było w dzieciństwie, czy co było dwa lata temu. Yy, bo wiecie, czasami mogą być też takie sytuacje, że możecie tak mocno być ugruntowani uczuciowo wobec swojego partnera, że będziecie mu wypominać na przykład takie sytuacje, które miały miejsce pięćdziesiąt lat temu, nie? No, więc powiedzmy tak mniej więcej, nie? Tym bardziej, że tutaj po stronie uczuć macie czwórkę denarów, która może Wam mówić, że ten związek Wasz nie rozwija się, on zastyg-, zastygnął, zastygł, zastygł, tak, zastygł. Jest jakaś tutaj taka forma przyzwyczajenia do tego partnera. Jestem z nim, bo jestem, bo, bo tutaj już nie ma jakiegoś spontana, nie ma w ogóle jakiejś możliwości na rozwijanie się, na, na szaleństwo, na pewne, na pewne takie przejawy, a chodź pójdziemy gdzieś, chodź gdzieś tam coś zrobimy. No wiecie, jak to kiedyś, nie? Jak to kiedyś może w jakichś innych związkach, jak byliście, że były takie właśnie spontaniczne sytuacje, nie? Więc tutaj rzeczywiście możecie do tego wracać, ale tego unikajcie. Unikajcie jak najbardziej takich sytuacji, gdzie coś Was będzie zmuszało do tego, żeby, żeby powrócić do jakichś, do jakichś tam swoich przeszły, zaprzeszłych spraw, nie?
Od tego, od tego uciekajcie. Może też yy, uciekajcie trochę od y, nadmiernej opieki nad dziećmi. No są tutaj dzieci, więc też można po obrazku wywnioskować, żebyście uciekali od tego. Jest wrzesień, zbliża się wrzesień, więc te dzieciaki pójdą wreszcie do szkoły. Może będziecie mogli odetchnąć i otworzyć się, otworzyć się na inne sprawy swojego życia, na jakąś prywatę swoją, tak? Może nareszcie i wreszcie będziecie mogli coś z tym, yy, mogli coś ze swoim życiem zrobić, bo no, taka opieka nad dziećmi, no one były przez te kilka miesięcy z Wami, tak? No ten koronawirus i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj możliwe, że yy, powinniście już sobie odpuścić to wszystko i spojrzeć na siebie tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie, zrobić coś dobrego dla siebie. A co przychodzi, jeśli to odejdzie, tak? Jeśli się tego pozbędziemy? Przychodzi szóstka buław, czyli przychodzi tutaj moment, z którego będziemy mieli, yy, będziemy czerpali radość, będziemy czerpali jakąś korzyść, będziemy mogli się z czegoś cieszyć, świętować coś, yy, może jakiś sukces, może właśnie ta, to otwarcie się yy, i to złapanie tej szansy na to otwarcie się, na nową drogę, na nowe cele, yy, da Wam możliwości yy, do tego, żeby się cieszyć. Pozwoli Wam się cieszyć z jakichś, jakichś sukcesów, z osiągnięcia czegoś, z tego, że sobie coś wypracowaliście, że nareszcie możecie teraz zrobić coś fajnego tylko i wyłącznie dla siebie. Co działa na korzyść? Cztery buławy, czyli tutaj na korzyść, kochani, mogą działać takie sytuacje jak radość dnia codziennego. Może jesteście osobami, które pracują w domu na przykład, nie? Powiedzmy, że pracują w domu i teraz będziecie się cieszyć, że te dzieciaki poszły do szkoły. Macie to z głowy, macie to z głowy, możecie zrobić coś dla siebie, tak? Jakiś cykl tutaj yy, dobiegnie też końca. Yy, tutaj też na korzyść yy, działają sytuacje, gdzie dobrze bawicie się z, z innymi ludźmi, jesteście w dobrych relacjach z innymi ludźmi. Yy, ale tutaj na korzyść też może, przy, korzyść, jaką może Wam przynieść, to zastanowienie się nad tym, co możecie dalej z tym zrobić, nie? Z tym sukcesem, który do Was tutaj przychodzi, z tym, ym, ym, z tym świętowaniem, nie? Z tym, z tą radością z czegoś tam, nie? Yy, tak jak mówię, tu możecie z czegoś się rzeczywiście cieszyć, możecie tutaj rzeczywiście yy, korzystać też z porad swoich przyjaciół, czy z kontaktów w ogóle z przyjaciółmi, z, wyj- z wyjścia do ludzi. To jest takie na plus, takie otwarcie się na innych, nie? Otwarcie się na innych. To jest też ym, Plusem jest to, że jest ta możliwość osiągnięcia tego celu. Jest ta możliwość, żeby tylko ją zauważyć, tą szansę, żeby ją złapać w odpowiedniej chwili, w odpowiednim momencie. Patrzcie, Słońce w pozycji praca. Czas witalności, czas optymizmu w pracy, czas osiągania jakichś sukcesów, wyciągania czegoś na światło dzienne. Yy, wszystkie Wasze pomysły, wizje, które będziecie mieli, mogą być jasne i klarowne w tym czasie. Jasne i klarowne. Jeżeli ktoś szuka pracy, to może ją właśnie znaleźć, bo karta Słońca daje nam takie możliwości i rozbudza w nas też tą, ten optymizm i chęć do działania. Tutaj będzie chciało Wam się chcieć. Dokładnie. Jeżeli chodzi z kolei o uczucia, kochani, to zwróćcie uwagę tutaj, czy rzeczywiście Wasz partner gdzieś poniekąd Was nie ogranicza. Że y, tutaj mm, możecie, możecie czuć jakby takie, y, takie rzeczywiście mieć poczucie bezpieczeństwa, ale ono może być na przykład tylko i wyłącznie finansowe poczucie bezpieczeństwa. A tak naprawdę gdzieś poniekąd możecie czuć się, yy, czuć się ograniczani, czuć się ograniczani. Może też niektóre, niektórzy z Was są zależni finansowo od partnerów, nie? Więc też zwróćcie na to uwagę, czy aby nie za bardzo, czy aby y, nie powoduje to jakichś takich konfliktów w Waszym związku, jakichś napięć y, w związku. Y, tutaj też y, możecie walczyć o władzę, walczyć o władzę, kto ma rację, tak? Kto ma rację, udowadniać sobie, udowadniać sobie coś nawzajem. Ja tak sądzę. I teraz, kochani, rada lub ostrzeżenie. Siedem buław. No bronić swoich poglądów, bronić swojego miejsca w życiu, rozpychać się w nim, yy, pokazać swojemu partnerowi, że nie, nie, kochany, to tak nie będzie, żebyś ty mnie tutaj ograniczał, żebyś ty mi na coś nie pozwalał, żebyś ty mi yy, próbował tutaj przejąć władzę, taką pełną. Wiecie, co mam na myśli, mówiąc władzę, tak? Że ktoś chce nami rządzić, czy ktoś yy, mówi nam jasno i wyraźnie, co my mamy robić, a czego na przykład nie powinniśmy robić, tak? Trzyma nas blisko siebie, yy, osadza nas w takim, yy, jakby w takiej klatce. Próbuje nas złapać w taką klatkę. Ale to pamiętajcie, że to może być człowiek, który ma bardzo silny charakter, nie? I który potrafi nas do czegoś jakby tutaj zmusić, przymusić. Nie dajcie się. Bądźcie odważni, brońcie się. Brońcie swoich poglądów, brońcie swoich dzieci, brońcie swojego psa, kota, rodziny. Yy, pokażcie temu komuś, na co tak naprawdę jest Was stać. Otwórzcie się też na te możliwości, które do Was idą, na te szanse, które do Was idą. Yy, przedzierajcie się, przedzierajcie się przez, yy, przez jakieś bagno niepowodzeń, tak? Idźcie przez to po prostu, nie patrzcie na nic, nie patrzcie na nic, spójrzcie na swoje dobro w tej chwili. Bo ja mam tutaj takie wrażenie po tym, po tych kartach, że Wy jakby zostaliście ym, Siedzieliście sobie w takiej słodkiej nudzie, że, że no, no, wszystko było niby dobrze, ale tak jednocześnie Wam się coś nie podobało. Chcieliście coś zrobić, chcieliście gdzieś ruszyć, byliście gdzieś um, um, ograniczeni przez, przez coś, przez kogoś, może przez sytuację, może przez sytuacje związane z pieniędzmi nawet, tak? Ale tutaj się coś ewidentnie dla Was otwiera. Może nawet to jest szansa na nową pracę, na y, nowy zarobek, na jakieś zarabianie dobrych pieniędzy, na jakieś y, słuszne, y, jasne y, inwestycje, bo, bo no, tu może być, tu może być naprawdę wiele, wiele różnych y, rzeczy, bo tak jak mówię, tutaj słońce Wam oświetla, y, oświetla w wystarczającym stopniu ten y, cel, przy którym być może jeszcze macie jakieś wątpliwości. I tutaj możecie wydać prawdziwy osąd, jeśli chodzi o Waszą pracę. Czy ta praca jest dobra? Czy, yy, czy ta praca jest yy, efektywna? Czy ona mnie satysfakcjonuje, nie? Więc tutaj mogą być takie sytuacje. Dla każdego no, coś innego, nie? Poza tym karta Słońca mówi o tym, że możecie w tym miesiącu yy, nawiązać jakąś, jakieś fajne relacje, yy, kontakty zawodowe. Yy, To mogą być jakieś obiecujące znajomości zawodowe, tak? I możecie tutaj zacząć się, yy, zacząć się rozwijać. To, to jest też karta, która mówi o nowym etapie w życiu zawodowym. Więc fajnie, podoba mi się to. Ale musicie tego wszystkiego bronić dzielnie, z uporem po prostu, stawać naprzeciw tym y, problemom. I bronić tego wszystkiego. Bronić, dlatego że to jest jakaś szansa dla Was. To jest jakaś szansa dla Was życiowa. Kochani, a spójrzmy jeszcze, co mówi nam yy, karta wyroczni na to wszystko. O Jezu, jak ja się zawsze opieram, to mi tutaj lata ten mój statyw i lata Wam obraz w kamerze. No dobra. No bliźnięta, powiem Wam, że macie fajne to czytanie, takie ciekawe. Tu się może coś ciekawego zadziać w Waszym życiu. Dobra, i co Wy tutaj macie? O! Duch borsuka. Bądź nieustraszony i odważny. No właśnie, musiałam sobie przypomnieć to słowo. Dokładnie, widzicie. Działaj odważnie. Idź po swoje, wykorzystuj szanse, wykorzystuj możliwości, potencjały, które gdzieś tam ży- życie Ci przynosi. Uciekaj od przeszłości. Nie patrz na nią, zamknij ją, zostaw ją. Nie wspominaj nadmiernie. Broń, broń tego, co jest dla Ciebie ważne. I słuszne, i prawdziwe, i takie, w, w, z czym chcesz żyć yy, Dalej, otwórz się na realizację tego wszystkiego i działaj. Bądź odważny i nieustraszony. I nieustraszony. Dodaj sobie jakieś siły, dodaj sobie jakieś siły, dodaj sobie jakiejś energii poprzez, nie wiem, medytację, jakąś jogę, jakąś aktywność fizyczną, bo to naprawdę bardzo nas może, taka aktywność fizyczna bardzo podnosi nam jakąś taką stabilizację hormonalną i wtedy my, my chcemy, my chcemy, nam się chce po prostu chcieć, nie? Nam się chce chcieć. Kochani, z mojej strony to byłoby wszystko. Życzę Wam naprawdę udanego i aktywnego miesiąca. Takiego, w, w którym stworzycie sobie yy, nowe cele, nowe drogi, nowe ścieżki, nowe plany, nowe pomysły, nowe projekty i w których będziecie odważnie działać i bronić. Dziękuję, kochani, do zobaczenia i zapraszam Was na następne filmiki. Pa, pa.